Wszędzie słyszę o procentach. Ktoś stracił 15%, jakiś bank daje 5% i tak naprawdę nie wiem, co to znaczy.
Procent to jest bardzo szczególny ułamek, który jest nam bardzo pomocny przy wszelkich obliczeniach. 1% oznacza 1/100 jakiejś całości. Więc 1% to nie jest taka sobie po prostu tylko liczba 1/100, ułamek, ale to oznacza, musi odnosić się do pewnej całości. I oznaczamy to znaczkiem specjalnym, który tutaj widać, 1%. Możemy ten 1%, ponieważ to odpowiada ułamkowi 1/100, zapisać ułamkiem 0,1. Tylko musimy wiedzieć, że to się, przepraszam, 0,1 setna. 0,1 setna. Albo ułamkiem z kreską ułamkową, tak jak jest na początku, 1 setna. Czyli mamy różne możliwości zapisu, tylko trzeba pamiętać, że to się odnosi do jakiejś całości. Na przykład 5% to jest 5 setnych jakiejś całości. I tutaj nawet możemy powiedzieć, że przedstawić to inaczej ułamkiem, czyli skrócić ten ułamek 5 setnych i powiedzieć, że to jest 1/20 całości. 1/20 jakiejś całości.
A 10%?
No 10% to będzie 10 setnych całości.
A to można też pokazać inaczej,
Zapisać inaczej.
jako 1/10.
Dziesiąta, oczywiście. Na przykład dla liczby 160, 10% to będzie 16. To jest 16, bo 16 to jest 1/10 ze 160.
1/10 ze 160.
A 50%?
50% z czego?
No, na przykład ze 160.
50% to jest akurat 50 setnych, czyli połowa. Wobec czego 50 setnych to może być 1 druga i może być 0,5, czyli 1 druga z 160, no to jest oczywiście 80. Czyli 50% ze 160 to jest 80.
Czyli na przykład 10%
Ale z czego?
ze 160, a to żeśmy już liczyły.
Tośmy liczyły, to teraz proszę podaj inny przykład. Weź.
20% z 25.
Ale z czego? Proszę bardzo. 20% z 25 to jest 20 setnych z 25. No, 20 setnych to się ładnie upraszcza, to jest, upraszczamy przez 20 i to jest piękny ułamek 1 piąta, czyli to jest 1 piąta razy 25, czyli równe.
Czyli tutaj też możemy sobie skrócić.
I to jest nie 5.
1. Nie, 5. 5 razy 5, 25, czyli 5.
A więc 20% z liczby 25 to jest równe 5.